Dobra, no to podrywanie dziewczyn w klinice aborcyjnej, istnieje aplikacja, która to robi. Mały Ding Dong, istnieje aplikacja, która to robi. Stranie tam i z powrotem w nieskończoność, istnieje aplikacja, która to robi. Prawa kobiece, istnieje nie. <laughs> Takiego mindfucka.
To będzie krótko.
Ja już wiem na pewno, które jest Igisa. Ostatnie.
Które?
<laughs>
Ostatnie jest albo Igisa, albo Cluttura, bo oboje nie umieją pisać.
Kurde, co by tu wybrać?
Prawa kobiet, a nie prawa kobiece.
Właśnie to
Chyba to będzie better.
A do siły.
Shiba? Igis, przepraszam was. Nie googluj, pożałujesz. To będzie chyba najpiękniejsza w ogóle.
Czekaj, kurde, co by tu wybrać?
Nie mam pomysłów na nic, no nie masakra.
Adamekk, Shiba, czekamy na was.
Czekajcie, bo ja musiałem wyłączyć tego boterek, bo to by mi przeszkadza w odcinku.
Nie, to tym tłem.
Dobra.
Dobra.
Zgaduję, że połowa tego będzie to samo.
Nie googluj praw kobiet, pożałujesz tego.
Praw kobiecych.
Nie googluj praw kobiecych, <laughs> pożałujesz tego.
<laughs>
Nie googluj kolorowanek dla dorosłych, pożałujesz tego. Czekaj. Kolorowanki dla dorosłych. To nie ma nic takiego.
Chłopie, ja ci napiszę teraz ten, ja ci teraz napiszę na PV, o co mi chodzi.
A to twoje, dobra.
Mi też
Nie googluj info od Boga 27 YouTube. Pożałujesz tego. Ha, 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 Adamekk. No, to jest wygrywa Cluttur. O, Shiba! Ale jakby śmiałbym się, jakbyście wszyscy napisali o prawach kobiet.
Dziękuję.
Aha, co preferuje Janusz Korwin-Mikke?
<laughs> Kurwa, ej, tu jest tyle do fajnych.
Tymczasem ja, który nawet punkta nie zdobył. <laughs>
Zastanawiam się, co tutaj
Kiedyś ci się uda, Adamekk.
Tak, wiem, dzięki.
jest tyle pięknych opcji. Dobra, to na pewno ktoś zrobi, to też na pewno ktoś zrobi.
Holy fuck.
Przycisz sobie tego bota.
Ja już mam go wyciszonego. Ach, i będzie kolejna opcja do wycięcia.
Na pierwszej rundzie ja nie mogłem wytrzymać. Twój brat robi.
Shiba, czytasz.
Przepraszam, żeby nie było. Dobra, co preferuje Janusz Korwin-Mikke? Nabijanie na zaostrzony pal. Okej. Co preferuje Janusz Korwin-Mikke?
Szalony.
Kaszaloty.
Co preferuje Janusz Korwin-Mikke?
Socjalistów na drzewie.
Socjalizm na drzewie.
No, czyli trzecie to chyba Vincent.
Socjalistów na drzewie?
Nawet nie chyba.
Co preferuje Janusz Korwin-Mikke? Ciężarówkę.
O nie, kto...
Cudo szklanki herbaty.
Pozdro dla kumatych, pozdro dla kumatych.
Nie, to jest mem, że kurwa cukru sypie więcej niż wiadomo czego.
Wsypał 10 łyżeczek cukru do szklanki.
<laughs> Ciężarówkę cukru zresztą.
On jest powalony.
Tak.
Igis, szacunek, respekt.
Ale on pisać nie umie.
Biali ludzie lubią...
Biali ludzie. Tu im lepiej tej karty nie wykorzystam.
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj.
Dobra, Wini.
Albo ja... Czekaj. Biali ludzie lubią Donald Tusk.
<laughs>
Nazizm.
Tak.
A, ja...
Na pewno nie czarny.
Kurde. <laughs>
Seks oralny płakał.
Trzeba to będzie wyciąć.
Czemu?
Bo myślałem, że jestem śmieszny, a właśnie mi to nie siadło.
Tobie cały czas nie idzie, masz 0 punktów.
Dobra, spierdzielaj.
Przy pomocy czego polski rząd wspiera studentów z regionów wiejskich? <laughs> Czekaj. No nie, mam chujowe karty, rzucę ciągle.
No właśnie teraz też, a ja weny nie mam. Co by tu wziąć?
Sama.
Pierdziele, wszyscy co mają po 2 punkty, <laughs> tymczasem ja 0.
Każdy kiedyś zaczynał od zera.
Bo jesteś śmieszny.
Czy ja w ogóle nie mam pomysłu? Nie wiem.
Dobra, Igis, ja będę czytał. Przy pomocy czego polski rząd wspiera studentów z regionów wiejskich? Moc Jedi. Koraliki analne. Musi kulki analne, debile.
<laughs>
No.
A.
PiSu. Czarnek na wielorybie broniący własną piersią polskich dzieci.
Ty teraz to.
Dajcie mi punkt, please.
<laughs> Nie!
Noż kur...
Ja pisałem...
Nie.
Nie wiem, słabe to było dla mnie.
Adamek, dobra, Adamek jest carem.
O, jestem carem, S.
Adamek, teraz daj Szybie 3 punkty, żeby wszyscy byli równo, a ty 0.
<laughs> Daj mi spokój.
Shiba, postaraj się, postaraj się.
Okej.
Eksperci są zgodni, że był odpowiedzialny za zniszczenie.
Nazizm? <laughs> O Boże. Ja się boję, co wy tutaj dacie. Tak porządnie się boję.
<laughs> Jakie karty mam fajne.
Co wy tutaj dacie? <laughs>
Tak.
Dobra, jakkolwiek chcesz.
Jarema.
No, myśl, Vincent, myśl.
Chuj, trochę słabo, ale okej.
Okej, no to eksperci są zgodni, że prawa kobiet było odpowiedzialne za zniszczenie rycerskości.
Rycerskość.
Eksperci są zgodni, że Martyna była odpowiedzialna za zniszczenie serwera ekipy.
Dobra. Martyna. Ekipy, prawda, true, true.
Prawda.
Historycy są zgodni.
Eksperci są zgodni, że żałosna gra wstępna była odpowiedzialna za zniszczenie wykorzystywania dzieci.
Wykorzystywanie dzieci
Eksperci są zgodni, że za dużo żelu we włosach było odpowiedzialne za zniszczenie III Rzeszy.
Rzeszy.
<laughs> Nie, no to better. <laughs>
No nie!
Jakby to była Shiba, ale jakby Shibę wybrał, to bym się najbardziej śmiał.
Pierwsze było najlepsze.
Drugie było najlepsze według mnie.
Według mnie pierwsze.
Bo Shiba wtedy by miał 3 punkty i wszyscy by mieli 3 punkty, a Adamek 0 i to by było piękne. Nagrodę za... Otrzymuję... Ja, i dobra, wiecie co?
O!
Ja sobie będę szukać dalej kolorowanek dla dorosłych, kiedy wy będziecie... Kiedy wy będziecie robić takie rzeczy.
Okej, better.
Nie mam pomysłu.
To tak samo. Znaczy, <laughs> już oddałem, ale dobra.
Nagrodę za bycie chujem otrzymuje Vivi! To jest Cluttur, to jest Cluttur, to jest Cluttur.
Dobra.
Spoko, jestem starym, nie uznam ci tego.
<laughs>
<laughs> Dyktatura skurwysynu, nie. Nagrodę za najmniejszą ilość punktów otrzymuje Adamek.
Adamek!
Ja chyba na to zagłosuję, ale nie jestem jeszcze pewien. Nagrodę za rasizm otrzymuje Adolf Hitler. To nie Wini. Jak Wini lub Micha, to by pasowało. Nagrodę za nazizmu, to, czy to jest Igis lub Cluttur? Nie, to jest Igis na pewno. Nagrodę za
Nie.
A drugie to Adamek na pewno.
nazizmu otrzymuje Adolf Hitler.
Jest Pluton.
Drugie to Adamek na pewno.
Trzecie i czwarte, co nie? Pierwsze to jest na pewno Cluttur.
Szkur... Jebać ci szyba.
Adam, jakbyś chociaż napisał to bez błędu. Nazizmu.
Znaczy, no się rypnąłem. Wiesz, emocje, emocje.
A kto wygrał teraz?
Zdarza się. Okej.
Czekaj.
Nie.
Może zmieńcie ten deck, zmienilibyście ten deck może.
Ale to jest chyba jedyny polski deck.
Nie no patrz, polskie tłumaczenie, co nie? Ale masz jeszcze jakiś Joker 3R02 polskie tłumaczenie. Różne takie są. A nie, czekajcie, bo to się potem zmieni. Standard podłoga Polish też jest. Ale nie, to... A nie, bo to nie są talie, to są talie.
Shiba, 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 Shiba.
Kto wygrał w tamtej rundzie? Kto wygrał w tamtej
Shiba, Shiba.
A dobra. Dobra, dobra, przepraszam, już jestem. Dobra, no to tak. Nim w trakcie zawału, co za piękne zdanie.
<laughs>
rundzie?
No nie no.
Zbrodnie wojenne, co za piękne zdanie.
Ale to nie jest zdanie, to nie jest zdanie, bo nie ma kropki.
Nie, nie, nie ma. No właśnie. Napad w bramie, co za piękne zdanie. Oraz prawa kobiet, co za piękne zdanie.
Prawa kobiet, to znowu nie ma kropki, to nie jest zdanie.
No i mało śmieszne,
Twoja stara.
<laughs> Adamek!
tutaj wszystko, nie wykazaliście się.
Czwarte jest Adamka, czwarte jest Adamka. Nie dawaj, nie dawaj czwartego, jest Adamka.
Nie no, zdechnij, zdechnij.
Nie wykazaliście się tutaj zbytnią kreatywnością.
No dajcie mi kurwa ten punkt!
<laughs> Prawa kobiet.
Normalnie
No mało piękne.
Jako moją następną sztuczkę wyciągnę.
wyciągnę punkty z karty przeciwko ludzkości. I chuj wam w dupę.
<laughs> To Adam.
Byście zdechli. Ja pierdzielę, no. Dajcie mi kurwa ten punkt.
Mysz, mysz, mysz.
Nagrodę za otrzymuję.
Jarema.
Wini, czekamy. Patera.
Ma 50 sekund.
O.
Czytaj.
Cluttur, ty możesz czytać.
Nie.
Aha.
Czemu nie?
Okej.
Wini.
Do czemu ty nie czytasz, Cluttur? Ty masz dobry
Dobra, jaką moją następną sztuczkę wyciągnę orgię seksualną z wielkim murzynem z...
<laughs>
<laughs> Chujazy.
Jaką moją następną sztuczkę wyciągnę chuja
Chuja Powinno być dupę, byłoby śmieszniej, ale okej.
Jaką moją następną sztuczkę wyciągnę materac TV
Materac TV Mango.
Z pokoju Winiego.
Mango w pokoju Winiego. Jaką następną sztuczkę wyciągnę punkty z karty przeciwko ludzkości.
Kadry.
To ja.
Dajcie mi kurwa ten punkt.
Błagam nie, to jest, to błagam nie czwarte, błagam nie czwarte.
No ty jesteś szmulem!
<laughs>
Nie no, bo zaraz walnę rage quit, tak porządny rage quit, kurwa no.
O, są trzy, może ci się w końcu uda.
O.
Tak.
O, jestem twoim starym.
<sighs> Jebać was.
O. <laughs> Plus równa się.
<laughs> Ej, napisać 1 plus 1 równa się 3.
1 plus... Ej, szkoda, że nikt nie da 1 plus 1 równa się 2. Jak ktoś da 1 plus 1 równa się 2, to powinien otrzymać punkty, ale teraz w sumie już nie, bo to powiedziałem.
Aha.
D. Okej. A miałem to wybrać, jak coś zrobić. Ja nie.
O, już wszyscy zmieniają, kurde. Ile można?
Na te 2 plus 2 zmienić.
Przecież zebraliśmy się w tej grze, żeby gnębić Adamka.
A dajcie mi spokój. <laughs>
<laughs>
Shiba, dawaj.
Posłuchaj mnie.
Podoba mi się, że Igis, który zawsze płakał, że nigdy nie ma punktów, że ma najmniej punktów, teraz ma drugie miejsce, a Adamek ma 0.
Spierdzielaj, daj mi spokój.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Get the fuck out of my room, I'm playing Minecraft.
Ile zostało?
13 sekund.
14 sekund.
13 sekund, czy ty naprawdę będziesz przyciągać?
Cicho!
Mam całe wylosowanie jeszcze na
Shiba!
Ej, Vincent, nie ma dobrze plus...
Uj!
Nie ma... Kurde. Nie ma dobrze plus... Nie wiem, zjebałem. Whatever. Ten twój tekst, co żeś gadał, co żeś napisał.
Wini... Czekaj, Wini plus bycie mądrym równa się...
To mój internet.
Nic mądrego.
<laughs>
To jest Shiba.
Adamek plus... No, o świecie.
Adam, KartyPrzeciwkoLudzkości równa się robienie smutnej miny.
<laughs>
Gejowskie porno plus info od Boga 27 równa się codzienność Kacpra Jakubowskiego. Murzyni plus Biblia równa się Jan Paweł II.
No nie no!
Czemu nie moje?
Co to jest?
Czemu nie moje?
Abyście kurwa zdechli!
Jak dla mnie to Cluttur wygrał, ale okej. Zanim pana zabiję, panie Bond, muszę pokazać panu. <laughs>
Czyste 0 punktów Adamka.
Kurwa, akurat chciałem to napisać, teraz nie mogę tego napisać.
A, wkurza mnie ta gra. O, chyba Shiba szykuje porządną bombę.
<laughs>
Tak.
Cicho, Cluttur, nie komentuj.
Zje kurwa cały gargrosów.
Cluttur, nie komentuj. Potrzebuję adres MIR.
Dobra, tylko
Dobra.
To się przyda.
Okej.
<laughs>
Zanim pana zabiję, panie Bond, muszę pokazać panu zarobienie 5 punktów Adamka.
Otwórz.
<laughs>
Zanim pana zabiję, panie Bond, muszę pokazać panu niesymetryczność piersi. Zanim pana zabiję, panie Bond, muszę pokazać panu opowiadanie dowcipów o Żydach w nieodpowiednim momencie. No to to trzecie to pewnie Vincent.
Na przykład na pogrzebie. Na przykład na pogrzebie.
Zanim za pana zabiję, panie Bond, muszę pokazać panu show image.
Show image.
<laughs> Nie, czwarte to jest Vincent.
<laughs>
Czwarte to jest Vincent. Czwarte to jest na 100% Vincent.
Ej, to ale czekaj, ja zrobiłem to zdjęcie, ale to nie jestem ja. Komu ja wysłałem to zdjęcie? To jest moje zdjęcie, mojej roboty. Pamiętam ten moment, jak robiłem ci zdjęcie.
Ej, ale ty to chyba mogłeś wysłać chyba w memy ogólne, czy gdziekolwiek. Znaczy, to tutaj na grupę to wysyłałeś.
Tak, ale czekaj, ja wtedy siedziałem z tym, co do nas po koniec klasy, do klasy dołączył, tym z domu dziecka.
Z tym. Z Krystianem.
Krystian się nazywał, dokładnie. I wtedy się śmialiśmy, zrobiłem ci zdjęcie, nagrywałem cię.
Włoch.
To jest piękna mina, ale
Czekaj, bo ja szukam ci tego, szukam ci tego. Zanim jeszcze ile czasu, informujcie, ile mi czasu z...
20 sekund, 20 sekund, rób, po prostu zaznacz, wybierz już.
Nie no, to oddaję. I kto? Shiba! Czemu ty masz mnie w swoim folderze?
Nie mam! Musiałem to pobrać, musiałem to znaleźć na konwersacji z Clutturem.
Czekaj, ja szukam. Czekaj, gdzie to jest? Szybko.
Co jest najbardziej emo? Jak ktoś napisze emu, to ma punkt.
Okej.
To jest najwspanialszym, ale czym najwspanialszym? Bo ja nie mam całego zdania.
W ogóle emo.
Dobra, to, bo nie wiem, jaką kartę dać.
Ej, możecie przeczytać mi ten pytanie?
Co jest najbardziej emo?
Emo.
<laughs> To jest idealna karta.
Co jest najbardziej emo? Tampony SpongeBoba.
<laughs>
Dokładnie to, czego się spodziewasz. Martwi rodzice. Emocje. <laughs> Masz to, masz to, masz to. Emocje. Jaki to jest kurwa król. Cluttur król.
Przez to mnie wszystko boli?
Ty no, ja nie wiem gdzie... Ej, czekaj, co jest? Gdzie to może być? O, właśnie znalazłem mema, że cały serwer, pokój na serwerze, pogodzenie się Winiego i Kucyksa i Adamekk. <laughs>
Tak, to była prawda. Byłeś chujem.
No, okej.
Nie, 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 to nie była prawda.
Okay. Kto mnie spingował?
Przez to mnie wszystko boli? Przez <laughs> metamfetaminę?
Metamfetamina.
Przez to mnie wszystko boli? Przez odbytwina. Przez to mnie wszystko boli? Przez nie drapanie się po tyłku? No, nie wiem. Przez co mnie wszystko boli?
Aha.
Od mi seksu oralnego.
Aha.
Oj, oj, oj.
Okej. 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 Żeby to nie był Adamek.
Tak, udało się. Adamekk nas zabije kiedyś.
Jeszcze nie, jeszcze trochę trzeba poczekać.
Ech.
Ja jak byłem na kwasie, to zmienił się w...
Dobra, whatever. Ja będę wciąż szukał tego mema. <laughs>
No, jestem zaraz pod Clutturem.
A jak nie, to chyba na PV to może będziemy mieli, ale tak czy jak też muszę to przeskrolować. <laughs>
Czytaj.
Wini ma 7 punktów.
Cluttur, dobra, ja będę czytał. Jak byłem na kwasie, to twój stary zmienił się w twoją starą.
Adamek.
Jak byłem...
Jak byłem na kwasie, to Wini zmienił się w Adolfa Hitlera.
<laughs>
Jak byłem na kwasie, to zamrażarka pełna organów zmieniła się w śmiercionośny laser. I jak byłem na kwasie, to Adamekk zmienił się w posiadacza punktów w tej grze.
O ty kurwo. I ostatnie to jest kto? Wini na pewno.
To jest Adamekk, ostatni to jest Adamekk. <laughs> Jak nic.
Nie, mi się wydaje, że pierwszy to jest Adamekk, bo pierwszy to jest bez kropek, a poza tym Adamekk to jest podpisa.
Jest!
Łyso szmato?
Wini w Adolfa Hitlera to był Adamek.
Warto widzimy, zauważmy to.
Słuchajcie, dawajcie szybko moje tylko. Patrzcie, potrzebujemy 15 punktów. Potrzebujemy jeszcze 7 punktów, by skończyć grę i nie przyznawać Adamkowi ani jednego.
Dajcie mi, nie, no tak, nie, no nie zrobicie mi tego.
To nie, no no. Zobaczmy, może tak do końca będzie. Grajmy fair play i zobaczmy, może zdobędzie jakiś punkt.
Może, ej, grajmy, dobra, grajmy fair play, ale wierzę w to, że mu się nie uda. By przyciągnąć więcej gości, Muzeum Narodowe otworzyło interaktywny eksponat z...
Hold my beer. Nie wiem, nie wiem, ja po prostu nie wiem, ja się poddaję. Psycha siadła.
To jest to.
W domu biją, a kurde jeszcze w karcie przeciwko ludzkości nie jest ani lepiej.
Obraz. Paint. V.
Nienawidzę was, powiem wam tyle, nienawidzę was.
Weź 9.
My ciebie też lubimy.
A czemu nie wiem nawet.
Ej, Wini, nie żebym cię podpuszczał, ale nie przeczytasz jutro w modlitwie wiernych w swojej intencji.
O tak, bo ja mam w poniedziałek urodziny i będę miał modlitwę wiernych w swojej intencji.
No.
Ale w poniedziałek, co?
No i ja będę miał w poniedziałek, ale 15.
To ja się będę modlił w twojej intencji.
A to się nie opłaca w sumie.
<laughs>
No Cluttur dawaj, bo 30 sekund
I tak nie.
Ja się będę modlił w intencji punktów Adamka.
zostało.
<laughs> By przyciągnąć więcej gości, Muzeum Narodowe otworzyło interaktywny eksponat z kupy gówna.
Szyba, szyba.
Muzeum Narodowe otworzyło interaktywny eksponat z
<laughs> Podała mi. Nie, to drugie to jest Cluttur. Nie ma szans aby to.
pedałami, tak, bo on to robił w Paincie. Z ministranci i z zbrodniami wojennymi.
Ja nie mogę.
Comeback do starego żartu.
Skopy gówna.
No szkur... Ah.
Czemu on napisał, a ja się postarałem i zdjęcie wysłałem?
Ty, to jest 25 minuta tego odcinka, a ja wciąż nie mam punktu.
Ale ja tego nie patrzyłem.
W ostatnich chwilach swego życia Michael Jackson myślał o Vincencie, haha.
To jest piękne.
Nie, myślał o punktach Adamka. Tak, tak, tu pasuje to. Jak ktoś tego nie da, to jest taki pizdu. No, szybko, szybko szyba to zmienia.
Kurwa, połknąłem gumę.
<laughs>
Vincent umrze.
Już podobnie.
Jeżeli w ciągu następnego tygodnia nie napiszę ani jednej wiadomości na serwerze ekipy, to prawdopodobnie nie żyję.
A to cały czas tak jest. To nic się nie zmieni.
No właśnie, ale dnia siódmego dnia zmartwychwstaniesz tam którego.
No ale kurwa, jak są te wszystkie kwasy w żołądku, to one to zmielą w pizdu.
Telefon wyłączę. O kurwa, Adamek, no.
To tak, to w ostatnich chwilach swego życia Michael Jackson myślał o bezdomni, okej. W ostatnich chwilach swego życia Michael Jackson myślał o kuzynka przyjechała i nie mogę grać za bardzo <laughs> pomocy. Dobra. W ostatnich chwilach swego życia Michael Jackson myślał o zaległych 8 punktów Adamka. To jest Wini albo Szyba. W ostatnich chwilach swego życia Michael Jackson myślał o ten pas na brzuch Stevie Mango.
Ekstra.
No, powiem, że to jest ciężki wybór ze względu na to, że wszystkie karty są do dupy. Ale dam to, dobra.
<laughs>
No, Cluttur! Cluttur, wiem gdzie mieszkasz.
Nie wiesz, nikt tego nie wie.
Dla ciebie... O!
O tak!
Jak to nie zdobędzie punkta, to ja robię rage quit i kończę ten odcinek.
Jak to nie zdobędzie...
To ja
Jak to nie zdobędzie punkta, to ja nie wiem.
Kurna, Igis, wyłącz piosenkę w tle, jak coś gadasz, albo nie wiem. No, Wini. Aha, Wini się zmutował.
cię nie słyszę.
On się zbuntował, tak nie może. No dawaj. O kurna, Wini. No nie, no nie gadaj, że to przepadnie.
No nie. Why you bully me?
O nie. Nie komplet. Nie, nic.
Wini, wracaj.
Poszedł po mleko. Ale mogę w sumie więcej...
<laughs> Ruchanie kleju. No Wini głosuj.
No
O!
Okej, spoko.
Punkty.
Aha. Ohohoho.
Antropologowie często stawiają czoło starożytne
Przez chwilę prawie dałem punkty Adamkowi. Prawie dałem punkty Adamkowi, ale zrezygnowałem.
leczące. Ej, weźcie mi przeczytajcie to. Weźcie mi przeczytajcie to, bo ja wam kuźwa antropologowie tylko. Ktoś mi to przeczyta?
Dobra, ja proponuję to zakończyć i ogólnie Wini wygrał.
Kucyk, przeczytaj mi to.
Nie poddam się.
Kucyk, przeczytaj mi to.
Antropologowie odkryli ostatnio starożytne problemy czczące.
Wini, idziesz tak będziesz grał. Wini.
Tak?
Idziesz czy będziesz grał, czy jak?
Halo?
No słuchajcie, Wini.
Wini.
Halo, halo, czekaj.
Grasz z nami, czy nie?
Mam nadzieję, że będę mógł dalej grać.
Aha, dobra, no to antropologowie odkryli ostatnio starożytne plemię czczące jajca kurwa, punkty Adama, palenie się, punkty.
<laughs>
Powiem wam, że faktycznie będzie ciężki wybór, bo odpowiedzi są mega żałosne.
Ostatni jest Adamka. Ostatni jest Adamka.
Bez sensu.
Chwila prawdy.
Jakiej prawdy go?
Zgaduję, że pierwsze jest Adamka.
Noż ty kur...
Palenie się, czemu palenie się?
Ja pierdolę. Ale mam tu trzy lewe karty.
To. No Cluttur. To jeszcze nie napisał.
Wini.
No to pomiń Winiego.
<laughs> Ej, w ogóle wy się bawicie w NNN, czy nie?
Co?
Czy wy się bawicie w NNN?
Co to jest? Nie, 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 nie.
Jak można nie wiedzieć, co to jest?
To też nie wiem.
Nie, nie, nie mam autyzmu. Nie interesują mnie takie rzeczy.
Chodzi o to, że tak jakby, że nie walisz żadnego konia przez listopad cały.
Ja pierdolę, zajebcie się.
Ale ja przecież nie mam konia, to jak mam walić konia?
<laughs>
Nie no, Pepo cringe.
Bardzo no.
Już nie pamiętam, które jest moje nawet.
No szku...
A, to jest moje.
Bo zaraz zrobię rage quit taki porządny.
Nie no, nie ma co grać, umówmy się. Zapiszmy wyniki.
Prawie wygrywam.
Nie no, ale przyznajmy, Wini wygrał, Wini wygrał.
<laughs> Zapiszmy. No, tyle to wiem.
Oj, oj, oj.
Drugie miejsce ja, trzecie i chyba.
No słuchajcie, ja... Chyba ja. Tutaj zobaczę. Trzecie miejsce ja, zaraz za mną Shiba i Munu.
<laughs>
Czym ty masz taki?
W nowym filmie akcji Bruce Willis odkrywa, że był tak naprawdę <laughs> twój stary, znaczy tak naprawdę twoją starą. <laughs> Jak ktoś to zrobi, to niech usuwa, bo to by wygrało. <laughs> Cluttur, jakby coś, jak coś rysujesz w pańcie, to i tak tego nie będę patrzył.
Dobra, dawać to ostatnie najwyżej. Cluttur, dawaj to ostatnie.
Nie, nie, ja już wyszłem, ale widzę, że Adamekk zwiększa swoją szansę do 50% na zdobycie jednego punkta. <laughs>
W nowym filmie akcji Bruce Willis odkrywa, że kobiety w
Igis. Igis pierwszy zaznacz, żeby miał punkty.
reklamach jogurtów to tak naprawdę rozczarowujące przyjęcie urodzinowe. Wydawanie... W nowym filmie akcji Bruce Willis odkrywa, że wydawanie współwydawania był tak naprawdę pierdzenie i odchodzenie.
Igis daj pierwszy, żeby miał punkty chociaż.
Dobra, jest.
Pierwszy daj.
Jest!
Mendo.
To był kurwa ten punkt! Kończymy odcinek.
Dobra, nie zestraj się tam.
Kończymy odcinek.
Ale.
Dzięki widzowie, dzięki mordy, z Panem Bogiem.
Nikt cię nie ogląda.